Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Prokuraturze Krajowej, prawda?
Tak.
Chciałbym kontaktu z prokuratorem w celu złożenia zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa.
To może pan pisemnie złożyć.
Proszę pana, mogę złożyć też ustnie, zgodnie z ustawą.
Ale to trzeba telefonicznie się najpierw umówić na wizytę.
Proszę pana, nie trzeba się telefonicznie umawiać, zgodnie z ustawą.
Trzeba się umówić. Zgodnie z zarządzeniem wizyty osobiście są na razie tylko po telefonicznym umówieniu się.
Proszę pana, zgodnie z ustawą.
Proszę, tu jest numer telefonu do prokuratora dyżurnego.
Proszę pana, dzwoniłem do prokuratora dyżurnego, pana godność.
Łukasz Szajda.
Dzwoniłem do prokuratury. Nie może mi pan odmówić.
Ja przyjmuję tylko pisma, proszę pana, ja nie jestem prokuratorem.
Dobrze, ale nie może mi pan odmówić kontaktu z prokuratorem.
Dlatego podałem panu numer telefonu.
Ale ja chcę osobiście, przyjechałem tutaj, mogę to zrobić osobiście zgodnie z informacjami przekazanymi na stronie internetowej.
Biuro przepustek jest obok.
Proszę pana.
Biuro przepustek jest, proszę, obok, jeżeli pan chce się kontaktować tędy. Ja tylko mogę panu podać numer telefonu. Ja nie wpuszczam nikogo na budynek. Ja tylko przyjmuję pisma.
Dobrze. Czyli do biura przepustek mam podejść, tak?
No jeżeli pan chce wchodzić na teren prokuratury, to jest biuro przepustek. Ja tylko przyjmuję pisma. Ale żeby spotkać się z prokuratorem dyżurnym, wpierw trzeba się telefonicznie umówić na spotkanie.
Dobrze. Ale ja nie chcę się spotkać z prokuratorem dyżurnym, tylko proszę pana, chcę się spotkać z prokuratorem krajowym bądź zastępcą prokuratora krajowego.
Spotkania z prokuratorem krajowym lub jego zastępcą są tylko na wniosek pisemny u nas.
Tylko na wniosek pisemny, tak? I gdzie mogę taki wniosek złożyć?
Tutaj.
Jaki jest czas rozpatrzenia takiego wniosku?
30 dni.
Proszę pana, za 30 dni to ja mogę nie dożyć. Sprawa dotyczy zorganizowanej grupy przestępczej, usiłowania zabójstwa. Nie robi to na panu wrażenia?
Proszę pana, ja tylko pana informuję, jak może pan złożyć tutaj wniosek z prośbą o spotkanie, opisać.
Dobrze. Dobrze. Okej. Ja sobie wezmę tą karteczkę, którą mi pan tu dał. Te bzdety.
Dzień dobry.
Pana, dzień dobry.
Ja bym chciał z prokuratorem rozmawiać.
Dyżurny.
Osobiście.
Proszę pana, wcześniej trzeba umówić telefonicznie.
Proszę pani, dzwoniłem telefonicznie, nie można się z państwem połączyć.
Taką mamy procedurę.
Co to znaczy, że państwo macie taką procedurę? Zgodnie z ustawą przysługuje mi prawo do kontaktu z prokuratorem w celu złożenia zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa.
Proszę państwa, proszę pana, proszę zapytać o podejść do prokuratora dyżurnego, dobrze?
Ja bym poprosił o kogoś wyżej. To znaczy zastępca prokuratora generalnego to jest minimum.
Proszę pana, tylko i wyłącznie prokurator dyżurny może pana przyjąć. Nikt więcej. Prokurator z Wydziału Skarg i Wniosków od nas może tylko pana przyjąć.
Prokurator z Wydziału Skarg i Wniosków. O.
Skargi wniosków, dokładnie tak.
Pani żartuje?
Nie, ja mówię całkiem.
Nie, a ja pani mówię, że sprawa dotyczy zorganizowanej grupy przestępczej o charakterze pedofilskim. Dotyczy również usiłowania zabójstwa, zlecenia zabójstwa. Co pani na to? I odmawia mi pani kontaktu z prokuratorem, tak?
Proszę pana, nie jestem prokuratorem, ja tylko pana informuję, kto może pana przyjąć i tylko i wyłącznie dyżurny, nikt więcej. Ja wcale nie żartuję, ja mówię z całą powagą.
Tylko i wyłącznie dyżurny. Dobrze, a jak mogę w takim razie skontaktować się z panem prokuratorem generalnym bądź zastępcą prokuratora generalnego?
Proszę pana, pismo proszę złożyć na biurze podawczym, tylko w taki sposób mogę pana kontaktować, w inny naprawdę.
Tylko w taki sposób, tak?
Tak, poprzez złożenie pisma na biurze podawczym.
Pani chyba żartuje.
Nie, proszę pana, jestem całkiem poważna, tak jak i pan. Nie żartuję z petentem.
A dobrze, a co w sytuacji, w której zagraża mi na przykład niebezpieczeństwo?
Nikt nie robi takich rzeczy.
Co pani na to?
Proszę pana, ja tak jak mówię, mogę podejść do prokuratora dyżurnego. Był pan na komisariacie policji, był pan w jednej prokuraturze?
Proszę pani, jakbym był idiotą, to bym poszedł na komisariat policji. Przychodzę do prokuratury, bo nie jestem idiotą. Rozumie to pani? I przychodzę do prokuratury krajowej z uwagi na to, że nie jestem idiotą.
Proszę pana, ale to normalni ludzie, a nie idioci. Ja wcale tak nie uważam.
No to dlatego pytam o konkretne osoby i o kontakt z nimi.
Proszę pana, także ja mówię, prokurator dyżurny po wcześniejszym mówieniu, ewentualnie mogę się zapytać pana prokuratora dyżurnego, panie prokurator.
Dobrze. Ja bym bardzo prosił pani godność.
Nie mogę panu podawać godności, jest ustawa o ochronie danych osobowych.
Proszę pani, jest pani pracownikiem publicznym.
Nie szkodzi. Dotyczy nas wszystkich. Pan nie ma prawa.
Pan z okienka obok podał mi swoje imię i nazwisko.
Ale ja nie uważam takiej konieczności.
Jest pani funkcjonariuszem publicznym. A ja uważam.
To już pana zdanie, nie moje.
Dobrze. Oczywiście. Dobrze, rozumiem. Przyjmuję do wiadomości.